Kiedy się zgubi w sklepie, to trzeba przyjść do pani kasjerki.
Dziewczynka lat 6, Marlenka, oczekuje na rodziców w sklepie Kery.
Taka akcja jak ta dzisiejsza. Fajna akcja, potrzebna?
Oczywiście, jak najbardziej. Takie zagadnienia związane z bezpieczeństwem dzieci realizujemy przez cały rok przedszkolny w formie i zajęć, i tak okazjonalnie, ale takie jak dzisiejsze wydarzenie jest bardzo takim znakomitym uzupełnieniem tych naszych działań, no i bardzo atrakcyjne dla dzieci przede wszystkim.
Cześć, grupa. Cześć, halo.
Jak przebiega scenariusz?
Scenariusz jest zaplanowany tak, że zaczynamy od rozmowy na temat galerii. Co to jest galeria, jak mamy się w niej zachować i dowiadują się dzieciaki, kto zajmuje się bezpieczeństwem w galerii. Zapraszamy pana ochroniarza, opowiadamy o tym, jaką pracę ma ochroniarz, jak wygląda jego strój, mundur i jego praca. Następnie przechodzimy do inscenizacji zgubienia się dziecka. Idziemy do sklepu, dziecko musi znaleźć sprzedawcę, poinformować, że się zgubiło, jak się nazywa, ile ma lat i wtedy komunikat idzie z centrali, że dziecko się zgubiło. Dla dzieciaków jest to bardzo fajna, ciekawa rzecz, ponieważ nie mają na co dzień sytuacji, żeby usłyszeć taki komunikat.
Pod jaki numer alarmowy dzwonimy, jak się coś dzieje?
112.
Państwowa Straż Pożarna w Zamościu angażuje się w bezpieczeństwo dzieci.
Podczas tej akcji promocyjnej dzieciakom zostaną przybliżone takie zasady postępowania w przypadku ogłoszenia alarmu pożarowego w takich centrach handlowych, zasad ewakuacji z budynku, zasad korzystania z numerów alarmowych. No i z uwagi na to, że co roku jest też taka kampania informacyjna w związku z sezonem grzewczym, nie dla czadu, też krótko informacja na temat zagrożeń związanych z sezonem grzewczym.
Co najbardziej Ci się podobało?
Pan strażak opowiadał o straży.
A o czym mówił pan strażak?
O gaśnicy i hełmie.
W prezencie dostałaś opaskę. To chyba się już nie zgubisz?
Nie.
Po każdej akcji podziękowanie dla najmłodszych.
Koniec warsztatów dzieciaki otrzymują prezent, książeczkę edukacyjną o Zuzi, która się zgubiła i opaskę niezgubkę oraz dyplom małego eksperta bezpieczeństwa.